Siemanko, z tej strony znowu Rantarun. Nie wiem, który film najpierw obejrzycie, czy film, w którym pokazuję swój pokój, swoją kolekcję, czy tego vloga. Ten vlog będzie krótki, a mianowicie chciałbym poruszyć nim pewną sprawę. Mój kanał był nieaktywny przez bardzo długi czas. Jednak postanowiłem wrócić do nagrywania i reaktywować ten kanał. Mianowicie na moim kanale będą pojawiać się różne let's playe. Na starcie chciałbym wystartować z let's playami z Hearthstone'a, Minecrafta oraz Terrarii. I to będą tytuły startowe. W przyszłości będę chciał nagrywać także filmy z konsol. Niestety na razie nie mam możliwości zrzutu obrazu z tychże sprzętów, więc na razie niestety nie będę nagrywał z nich let's play, bo po prostu nie mam możliwości takowej, a nie chcę, żeby to wyglądało jakoś dziwnie, czy coś w ten deseń. Dlatego właśnie postanowiłem, że wystartuję na razie z trzema tytułami. Jak już mówiłem, Hearthstone, Minecraft i Terraria. Może w trakcie coś tam dojdzie. Na razie są to te trzy tytuły. I jak powiedziałem, w trakcie też w przyszłości będę nagrywał z konsol. Jest to pierwszy vlog, który postanowiłem nagrać. Oczywiście będą kolejne, sukcesywnie się ukazywały. Na razie to jest ten pierwszy, bo uznałem, że powinienem poinformować potencjalnego widza o tym, co na moim kanale będzie mógł znaleźć i czy warto na niego zajrzeć. Więc, żeby nie przedłużać, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i zapraszam na mój kanał. Subskrybujcie, lajkujcie. No i to wszystko. Wielkie dzięki, cześć, siema.